Jak to za tymi drzwiami jest twoja matka? No marnie, sama sobie zobacz.
Nie! Krzyżyk na drzwiach! Nie widzicie? Nie wchodzić.
Krzyżyk to jest skarb. Dziunia, ty tak 9 na 9 razy gadasz brednie, ale krzyżyk to akat faktycznie skarb.
Nie żartujcie sobie. Za tymi drzwiami jest śmierć.
Co?
Rozumiecie?
Lokaj, czy ty jesteś normalny? Śmierć w domu trzymasz? Właśnie. Wyrzuć ją, zanim komuś stanie się krzywda.
O, widzę, że znalazłyście nasze eksperymentalne zaświaty. Sami je z Romanem stworzyliśmy, więc wyglądają dużo mniej ciekawie niż te prawdziwe, ale no zawsze to jakiś pierwszy krok, prawda? Gorzej, że lepszych może już nigdy nie być.
No bo mam nadzieję, że to jest jasne. Jeżeli wojska tabunu przejmą strefę K, to będzie po naszych eksperymentach, bo już od jakiegoś czasu planowali nas zamknąć. Kiedy obcięli nam dofinansowanie, no to nasz pan Ropuch otworzył sieć Ropuszka, żeby nam pomóc to finansować, ale no jak już planowali wjeżdżać czołgami, to nawet jak pan Ropuch przedarł się na szczyt ich tajnej organizacji, no to kupiło nam to tylko trochę czasu.
No mają dość, nie chcą już czekać. Wjeżdżają tutaj teraz i po prostu przejmują wasze naturalne niebo. I zbudują tutaj Tabun 2 i będzie życie pozagrobowe dostępne tylko dla tabuńskich elit.
O nie, no to no dobrze, no niech stracę. Dam wam moje bomby atomowe.
Dasz nam co? Bimkie Guy, ty nie pamiętasz, wymyśliłaś sobie te bomby atomowe.
Czyli co? Czyli jak wymyśliłam, to ich nie ma?
Wszyscy wiedzą, że ich nie ma.
O, proszę, lokaj z lokajem, jeden z drugim, głupi i głupszy. Tak na przyszłość. Jak ja jestem kurową i wymyślam, że mam mieć bomby, to nie znaczy, o haha, myśli, że ma bomby, tylko to znaczy, że macie załatwić bomby.